A tu policja mi stoi.
O no to noga z gazu, noga z gazu, migacz, noga z gazu, bo przyjechać.
Jak miga?
Asia, palce migacz i ta noga z gazu, że...
Ze sprzęgła.
No, nie z gazu, żeby auto zwolniło.
Aha. I jak chcę zahamować, to sprzęgło do końca i gaz.
No. Tak, tak. I hamulec.
Leciutko, hamulec, Boże, hamulec.
No.
No, hamulec.
No. Kaj ty jedziesz, kaj ty, tu jest zakaz.
To jest zakaz, ja wiem, że to jest zakaz. Naprawdę jestem mądrzejsza na co dzień.
Ja wiem, no. Kurde, nie śmiesz puścić tego sprzęgła tak oroz. Uważaj, no kaj... Asia, bo mi na nerwy działoż, no wiele razy to jedno i to samo idzie go.
Przepraszam.
No lekko gaz, lekko gaz, gaz. Bo cię zdyskwalifikuję, Aśka.
Nie, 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 nie.
I tu jest rundko takie małe.
Tak.
Na tym rondzie jedziemy w kierunku na Świętochłowice i ze Świętochłowic do Chorzowa jedziesz se pod swoja firma.
Gdzie teraz?
W lewo, na Świętochłowice. W lewo, w lewo, tak.
Aha.
Asia, Asia, nie tu, kurwa!
Jezus. Tutaj w lewo miałam rondo objechać.
Aś. O mój Boże, ta noga musi iść ze gazu! Każdy manewr, ta noga idzie z gazu, Asia. Jak ten znak brzmi?
Należy objechać. Jest to rondko.
No. I teraz jaki tu jest znak? Tu z tego pasa.
Należy objechać. Na jedynce mam, nie? Cały czas?
No.
Jezu, ja go nie umiem panować. Zaraz się wścieknę. Przecież po prostu, żeby...
Ciś też przy...
Nie, to już jest przesada, żebym ja po prostu takich rzeczy nie mogła panować.
Zapol.
No, puściłam.
Mnie się wydaje, że ty nie rozumiesz, jak się do ciebie po polsku godo.
No ja też właśnie, ja nie rozumiem, ja po prostu nie wiem, może...
No, Asia, <laughs> no.
To jest niemożliwe.
I dwójka.
Gdzie jest ta dwójka?
Ej! Dwójka jest po linii prostej do tyłu. Tyś nic nie uczyła się.
Holender. Proszę.
Ale ty, ciekawe, wegetarianki to nie klną. Bo ty jeszcze nie zaklnęła.
Holender.
Ale właśnie nie zaklnęłaś, a przy...
Ja nie klnę.
Nie? No to cię podziwię, bo ja już tu...
Ten. Okej.
Tam chyba nic nie jedzie. Ja nie umiem z tego sprzęgła w ogóle, ja nie wiem, co się dzieje. Okej. A na dwójce ile można jechać?
Już, to już jem prawie, że maksimum. To słyszysz, ty czyli trzeba dać trójka, cyk mu, no.
To już jest, aha, dokładnie. A
Sprzęgło. No, puszczasz te sprzęgło. To je jedynka, och, pierunie, ty musisz wyczuć ta trójka. Boże kochany, no widzisz.
W imię Ojca i Syna.
Jedź już, bo czas uciekł. A widzisz, zaś się zaczyna. Trzymaj, Asia, nie możesz ty nogi tak od tego, Asia, przepraszam.
Przecież ja lekko już.
A co ty gody, patrz, ja ci to tłumaczył 153 razy, no. Uf, patrz, patrz, coś babie zrobiła, no. Dwie blondynki się teraz, genau, widzisz.
Przecież ja miałam pierwszeństwo, bo jadę w prawo.
Ja ty miałaś pierwszeństwo, ale tu jest ustąp, jaki tam jest znak, dziołcha.
Jadę. Aha, ustąp pierwszeństwo.
Co ty to za pierdoły no, teraz już musisz wymusić, niech cię puszczą, no. Wjeżdżaj, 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 kręć, kręć, kręć.
Tutaj, nie?
Tak, puszczaj te sprzęgło. Dobra, dobra, dobra. Czekaj, no. No czekaj, no hop, co kurwa mi titosz sam, no. Bo już mnie zaro krew zal. Nie tu, tu nie wolno ci jechać, tu w lewo.
Tutaj w lewo.
No. Się znajdzie jeszcze mądrala, nie widzi, że tu jest blondynka i Elka, to on będzie mi tito.
Powolutku. Że w ogóle chciałabym pojechać na jakieś takie skrzyżowanie, gdzie naprawdę dużo samochodów.
Ha, ha, ha! Co ci chcesz? Ja wiedział, że ty mnie nie lubisz. Ja, ale za co, Asia?
Nie, ja właśnie bardzo lubię, ja tylko chcę się nauczyć.
No.
Nie, teraz co mam robić? Muszę to...
W lewo jadymy, tak. Asia, to jest, co to jest za znak, pierunie ogni?
Zakaz wjazdu.
Jezus Maria.
Zakaz wjazdu.
No to kaj jedziesz, co robisz?
Muszę się cofnąć.
Uważaj.
Aha.
Puść ten gaz, puść ten gaz.
Sprzęgło czy mam dodać? Przynajmniej to mieliście wspominać.
Dobra.
Przynajmniej to...
Ja ci zaraz powspominam, jak dostaniesz w dupa ode mnie, to, bo mi się zdaje, z ciebie ino terapia tu nie pomoże, ino wstrząsowo.
Ludzie mam... Pomoc.
Już ruszył, jadymy w lewo. Asia, kaj ty zaś po znak zakazu jedziesz, Asia, tam w lewo.
Aha, tam w lewo jest. Ja tego znaku w ogóle nie zauważyłam.